Zapraszam Państwa na kolejną prezentację z cyklu od A do Z AutoCAD, sztuczki i kruczki. Dzisiejszy drugi odcinek poświęcony jest pomiarowi pola powierzchni. Poprzednio robiłem to za pomocą poleceń pole oraz zmierz geom. Dzisiaj wykorzystam polecenia E D P L I N, właściwości i podobnie jak poprzednio kalkulator. Ponieważ niepotrzebne mi są dwie warstwy nazwy poleceń i ta warstwa wymiary, więc ukryję je Z Enter, Z Enter, powiększy maksymalnie cały obszar rysunku, włączę pola wprowadzania dynamicznego, Z Enter kropka osiem x zmniejsza powiększenie o dwadzieścia procent i wydajmy teraz polecenie E D P L I N. E D P L I N. Wybierz polilinię, wybieram polilinię. O, jest informacja, że to nie jest polilinia, czy przekształcić. T, Enter i wybierajmy dołącz. Dołącz. No i tak porządnie rzecz biorąc powinniśmy wybierać te obiekty w taki sposób. Ja może zamiast się bawić w takie wybieranie, w tym przypadku wybiorę wszystkie istniejące obiekty. No i zobaczmy może tutaj, co tu się ciekawego wydarzyło. Znaleziono dwadzieścia, piętnaście segmentów dodano do polilinii. No i y, pozostała mi jaka, y, teraz szukajmy, jaka opcja będzie następna. O, widać, że pojawiło się polecenie otwórz, czyli polilinia jest zamknięta. Gdyby było inaczej, byłoby tu dostępne polecenie zamknij. Wystarczy chyba klepnąć klawisz Enter, F dwa. Zobaczmy, co tu się wydarzyło. No, polecenie zakończyło swoje działanie i popatrzmy, to jest już w tej chwili jeden obiekt. Przesuńmy to odrobinę w prawo. I jeśli wybierzemy obiekt i naciśnie, naciśniemy zestaw klawiszy kontrol jeden, pojawi się narzędzie, paleta narzędzia właściwości i popatrzmy tu w geometrię. Obszar, już nie bawię się tu w, zmienianie, w zmianę liczby miejsc po przecinku. Obszar tej, tego obiektu. Po kliknięciu przycisku pojawi się kalkulator i to jest ten kalkulator. Na przykład mogę tę wartość dodać do sumatora, prawda? M plus, zamykamy, kontrol jeden, ukryję ten obiekt. No, pozostała mi jeszcze tutaj do odjęcia wartość pola tego okręgu. Jeśli klikniemy go dwukrotnie lub naciśniemy zestaw kontrol jeden, to do jego pola powierzchni także w bazie danych możemy się dostać. Jeśli kliknę kalkulator, to ta wartość zostanie pobrana do kalkulatora. Może dopiszmy znak minus na początku, następnie na końcu znak dodawania i wywołajmy pamięć. Teraz przycisk równa się i wyznaczyliśmy to pole. I w tej chwili można sobie kliknąć prawym klawiszem, wykonać operację kopiuj, zamknij, kontrol jeden, dwukrotnie kliknijmy to pole, o i tutaj kontrol V. No, wartość, jeśli miałaby być w metrach kwadratowych, zmieńmy kropkę na przecinek, Zmieńmy kropkę na przecinek. No ja tu dopiszę kilka zer, już nie będziemy bawić się w kalkulator i liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O sześć miejsc w lewo przecinek, te zera są zbędne i ten przecinek jest także zbędny. No wystarczy teraz tylko przywrócić widoczność, może tylko warstwy wymiary, Z Enter, Z Enter, powiększyć zakres rysunku. Zadanie zostało wykonane. Dziękuję Państwu za uwagę.